Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Pedanteria Niemców w rozwoju samochodów jest w dużej mierze gwarantem doskonałej jakości i niezawodności. Ponadto wybór jest tak ogromny, że będzie pasował do absolutnie różnych gustów i portfela. Niemiecki przemysł samochodowy charakteryzuje się tymi samymi cechami, co naród w ogóle, czyli skrupulatnością, punktualnością i odpowiedzialnością. Dziś przeanalizujemy niemieckie marki samochodów. Stworzymy listę najpopularniejszych przedstawicieli. Cechy niemieckich samochodów. Główne zalety, które wynoszą samochód na najwyższy poziom, najwyższa jakość materiałów wszystkich komponentów i pełna zgodność z normami europejskimi, oszczędność i wydajność. Trwałość i niezawodność części. Niemieckie samochody pozwalają swoim właścicielom odwiedzać serwis samochodowy kilka razy rzadziej. Główną cechą jest bezpieczeństwo. Najnowsze osiągnięcia są wykorzystywane w rozwoju samochodów, które zapewniają bezpieczeństwo kierowcy i jego pasażerom w każdej sytuacji. Znaczenie tradycji pod względem wyglądu i komfortu. Jedyną wadę niemieckich samochodów można uznać za wysoki koszt. Ponadto, w porównaniu z koreańskimi lub chińskimi samochodami, koszt niemieckich samochodów jest kilkakrotnie wyższy. Należy jednak zgodzić się, że doskonała jakość po prostu nie może być tania. Niemiecka jakość ponad wszystko. Niemieckie samochody zawsze były i będą standardem najwyższego poziomu, niezawodności i doskonałej jakości. Dlatego marki te zajmują główne pozycje na światowym rynku motoryzacyjnym. Każdego roku producenci produkują dziesiątki milionów samochodów, które są dystrybuowane na całej naszej planecie. Żelazne konie można podzielić na kilka kategorii. Samochody marek ludowych, charakteryzujące się przystępną ceną. Klasa premium, która wyprzedza wszystko. Samochody te stanowią wzór do naśladowania dla innych producentów i łączą w sobie zaawansowane technologicznie osiągnięcia. Nowoczesne samochody z Niemiec stanowią wzór dla wielu innych producentów. Zawdzięczają to doskonale dobranym materiałom i najwyższemu poziomowi jakości. Niemcy przywiązują ogromną wagę do kontroli jakości własnych produktów, nawet poza granicami kraju. Historia niemieckiego przemysłu samochodowego. Historia powstania rozpoczęła się w 1861 roku. Wtedy to konstruktor Nikolaus August Otto zaprojektował pierwszy na świecie silnik spalinowy, który był dwusuwową maszyną z pionowym cylindrem i zapłonem typu otwartego. Na tym wynalazki się nie skończyły i w 1876 roku wprowadzono najnowsze maszyny czterosuwowe. Pierwszy na świecie samochód został zaprezentowany publicznie w 1885 roku przez projektanta Karla Benza. Przymocował on do trójkołowego wózka silnik z jednym cylindrem, który mógł wytworzyć tylko jeden koń mechaniczny. Samochód mógł rozwinąć prędkość do 16 km na godzinę, jednak ze względu na pewne osobliwości pojazdu ciągle się zatrzymywał. W przyszłości pomysł został przywrócony do głowy, a w 1900 roku Benz został szefem pierwszej na świecie fabryki samochodów. Wraz z nim w rozwój zaangażował się niemiecki mistrz Gottlieb Daimler. To on jako pierwszy stworzył samochód z silnikiem wyposażonym w cztery garnki. W 1926 roku projektanci połączyli siły i narodziła się znana do dziś marka Mercedes. Nazwa ta jako pierwsza została nadana kompaktowemu samochodowi z dwoma siedzeniami, w którym silnik znajdował się z przodu, a napęd z tyłu był napędzany przez specjalną skrzynię biegów. Oprócz Benza i Daimlera, produkcją zajmował się niemiecki inżynier August Horch, który w 1909 roku został założycielem firmy Horch. Następnie pojawiła się nowa marka Audi, która została zaprezentowana publicznie w 1910 roku. Nieco później, w 1917 roku, w Monachium narodził się kolejny producent, którego nazwa jest znana każdemu, to Bayerische Motorenwerke A Klub BMW. Firma ta powstała dzięki fuzji dwóch przedsiębiorstw pod kierownictwem Gustawa Otto i Karla Rappa. Popularne niemieckie marki samochodów. Firmy samochodowe takie jak BMW, Volkswagen, Mercedes, Audi i Porsche są popularnymi niemieckimi producentami. Są one zaangażowane w rozwój luksusowych samochodów, dzięki czemu rynek samochodowy rośnie z każdym rokiem. Poniżej znajduje się lista niemieckich marek samochodów, które zyskały ogromną popularność na całym świecie. Audi, niezawodność i jakość, jedna z najbardziej znanych firm na świecie, która specjalizuje się w produkcji niekomercyjnych samochodów osobowych. Została założona w 1910 roku, ale popularność udało jej się zdobyć dopiero w latach 70. W 1932 roku firma połączyła się z Horch, DKW i Wanderer, dzięki czemu powstała grupa Auto Union UG. To właśnie tłumaczy obecność czterech pierścieni w logo. Poniższe modele są uważane za najbardziej znane modele Audi. Ich lista: Audi A3. Samochody są tworzone w trzech odmianach: Attraction, Ambiente, Ambition. Samochód posiada silnik benzynowy, którego pojemność wynosi 1,6 litra. Zapewnia doskonałą dynamikę i ergonomię w jednym nadwoziu. Audi A4.
Wygodny samochód, należący do klasy reprezentacyjnej, posiada napęd na przednie koła. W 2013 roku zmieniono kształt maski i zderzaków, jednosłupkową kratkę i optykę. Silniki mają pojemność od 1,8 do 3 litrów. Zużycie paliwa wynosi około 5,7 do 7 litrów na 100 km. Audi A6. Ta marka jest popularna wśród rosyjskich kierowców. Wyróżnia się napędem na przednie lub wszystkie koła. Do produkcji części używane jest aluminium o wysokiej wytrzymałości. Samochód ma nadwozie typu sedan lub kombi o wysokiej przejezdności. Audi Q7. Wysokiej jakości i komfortowy SUV charakteryzuje się pięknym, ergonomicznym wyglądem i doskonałą przejezdnością. Jest wyposażony w turbodoładowany silnik i układ bezpośredniego wtrysku paliwa. Moc zależy od pakietu silnika i wynosi od 245 do 333 km. Trochę statystyki. Obecnie sprzedaż samochodów w Audi jest na poziomie globalnym i stanowi 8,3%. Głównymi odbiorcami są Europa Wschodnia, Afryka i Bliski Wschód. Nie należy zapominać o SUV-ach i crossoverach, których globalna sprzedaż w 2013 roku wyniosła 438 400 sztuk. BMW. Prawda w inżynierii. Firma BMW została założona w 1913 roku i początkowo specjalizowała się w produkcji silników lotniczych. Następnie w 1929 roku zaprojektowano pierwszy samochód. W okresie powojennym firma rozpoczęła produkcję samochodów sportowych i motocykli. Pomimo problemów udało jej się zająć miejsce w rankingu wszystkich producentów. Oto lista najpopularniejszych modeli BMW. BMW X5. Do tej pory najbardziej poszukiwany samochód na rynku rosyjskim. Oznaczenie X oznacza napęd na wszystkie koła, a cyfra 5, numer serii. Na przykład samochód tej serii mógł być wyposażony w sześciobiegową automatyczną skrzynię biegów i silnik wysokoprężny o mocy 235 km, ale było wiele innych wariantów. BMW X3. Popularny samochód w nadwoziu sedan może mieć silnik wysokoprężny, sześciobiegową manualną skrzynię biegów lub automatyczną skrzynię biegów. Zużycie paliwa wynosi średnio 4,5 litra. BMW 3. Pierwszy samochód z tej serii powstał w 1975 roku. Wyróżnia się niezwykłą i łatwą obsługą, a także luksusowym komfortem. Cena samochodu odpowiada tej klasie samochodów. BMW 5. Samochód klasy biznes. Premiera nowej serii rozpoczęła się w 2012 roku. Samochody mają następujące zalety: ergonomiczne wnętrze, łatwe sterowanie i niesamowity design. Wśród wad są wysokie zużycie benzyny i prześwit. BMW 7.
Atrakcyjny i zaawansowany technologicznie samochód klasy biznesowej został opracowany z czterema odmianami silnika, z których najmocniejszy ma 466 km. Przyspieszenie do 100 km odbywa się w 4,5 sekundy. BMW 6. Marka została stworzona specjalnie dla tych, którzy cenią luksus i elegancję w samochodach i nie szczędzą na to pieniędzy. Wysokiej klasy crossover z napędem na wszystkie koła, nadwozie łączy w sobie coupe i SUV. Dostępny z silnikiem V8 o pojemności 4,4 litra. Najbardziej popularnymi i poszukiwanymi modelami BMW są crossovery serii X. Ze względu na największy popyt firma była w stanie osiągnąć niezwykłe wyniki. Mercedes. Luksusowe i eleganckie samochody tej firmy są produkowane od ponad 100 lat. Symbolem jest trójramienna gwiazda, która pokazuje sukces na lądzie, wodzie i niebie. Firma została nazwana na cześć córki przywódcy. Mercedes jest najpopularniejszą marką samochodów, kojarzoną głównie z niemieckim przemysłem motoryzacyjnym. Wśród modeli znajdują się następujące: klasa A. Jest to mały, kompaktowy samochód, zwrotny i wygodny, zaprojektowany z myślą o miejskich drogach. Pojemność silnika do 2 litrów i moc do 192 km. Nadwozie jest 5- lub 3-drzwiowe. Klasa B. Ta marka jest ulepszoną wersją poprzedniej. Produkowana jest od 2005 roku. Pomimo dużych rozmiarów, gama silników jest podobna. Klasa E. Jeden ze znanych i popularnych modeli. Nadwozie jest dostępne w formie coupe, sedana i kabrioletu. Łączy w sobie maksymalny komfort, moc, niezawodność, styl i piękno. Klasa S. Specjalna flagowa marka samochodów tego producenta. Nazwa tłumaczy się jako specjalny. Statystyki. Popularne i znane modele współczesnego Mercedesa stały się właśnie klasą CLA. Na przykład w 2013 roku sprzedano 100 tysięcy sztuk tych modyfikacji. Opel. Firma Opel jest częścią koncernu General Motors. Pierwszy samochód został wydany w 1902 roku. Firma co roku nabiera rozpędu, opracowuje nowoczesne modele i wprowadza zaawansowane technologie. Przedstawiamy dalszą recenzję. Opel Zafira. Wygodny i wysokiej jakości samochód jest produkowany od 1999 roku. W razie potrzeby sedan można łatwo przekształcić. Samochód jest wyposażony w silnik benzynowy lub wysokoprężny, którego pojemność wynosi do 2,2 litra. Auto jest najbardziej przystępne dla zwykłych kierowców. Opel Astra J.
Motto tego samochodu: styl, dynamika i kompaktowość. Posiada przyjazne dla środowiska silniki benzynowe o mocy od 100 do 180 km. Jako przyjemny dodatek prezentowana jest 5 lub 6-biegowa manualna skrzynia biegów lub 6-biegowa automatyczna skrzynia biegów. Opel Insignia. Ten samochód wziął wszystko, co najlepsze od swoich poprzedników. Dostępne są cztery konfiguracje: silnik atmosferyczny lub turbodoładowany, diesel lub benzyna, AKP lub MKPP. Dzięki temu będziesz mógł wybrać idealny samochód na każdą potrzebę. Współcześni niemieccy producenci motoryzacyjni zdecydowanie zajmują pierwsze pozycje na światowych rynkach. Oferują najszerszy wybór marek, i to zarówno budżetowych, jak i naprawdę szykownych i luksusowych. A WordPress Komentar Hello World.